Sponsorem programu jest producent karmy dla psów i kotów Dolina Noteci.
Na program zaprasza sponsor Coral Travel, organizator rodzinnych wakacji all inclusive w ciepłych krajach.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, dostawca światłowodu.
Play.
Witam serdecznie, Marek Horczyczak, zapraszam na prognozę pogody. Dziś o pogodzie goście z farmy.
Bardzo dziękujemy. Dobry, choć chłodny wieczór.
Ilona Krawczyńska oraz Marcelina Zawadzka, to my dzisiaj dla Państwa zapowiemy prognozę pogody.
Na początek skupmy się na Europie i mapy Europy jednoznacznie nam podpowiadają, że nad Skandynawią rozbudował się wyż, który sprowadza na nas chłodne i suche powietrze.
Ciśnienie będzie wysokie, wyż będzie powodował małe zachmurzenie i przez co temperatura, uwaga, będzie coraz niższa.
Jednak patrząc na to, że dzień się już powoli kończy, to skupmy się na nocy, a ta zapowiada się dość pogodnie, bez opadów.
W nocy najcieplej będzie w Kołobrzegu, bo do minus pięciu. Poza tym na zachodzie minus trzynaście, minus piętnaście, jednak na wschodzie i w górach aż do minus szesnastu.
No im niżej, tym i temperatura niższa, jednak warunki na drodze dość dobre.
No właśnie, a propos tej drogi, to Ilonka, jeśli chodzi o motocykle, to nie, po, nie, nie radzimy teraz wjeżdżać na drogę. My jesteśmy motocyklistkami i chciałybyśmy tutaj jednak przestrzec.
Przestrzec. Generalnie jest powiedzenie, że nie ma złej pogody, jest tylko zły strój, ale nie wiem, czy jest jakikolwiek dobry strój na te temperatury.
Zachmurzenie na, na jutro będzie małe, dociera do nas, uwaga, suche powietrze.
Tak, to prawda.
Polska na wybrzeżu, na Pomorzu, uwaga, od zera do minus czterech, minus pięciu. Tutaj widzimy Olsztyn minus cztery i Malbork również minus cztery, który bardzo serdecznie pozdrawiam, bo ja akurat z tego miasta, więc wysyłam dużo pozdrowień i, i słońca.
I trzeba przyznać, że mimo wysokiego ciśnienia myślimy, że jutro sporo osób się uśmiechnie, ponieważ w końcu dotrą do nas promienie słońca, których tak bardzo potrzebujemy. Drodzy Państwo, drodzy kierowcy, pamiętajcie o okularach przeciwsłonecznych.
Południowy wschód, nie, niebo niemal bezchmurne do minus pięciu. Ilonka, o właśnie tutaj twoja Łódź.
Moja Łódź, jutro będę w Łodzi pięknie, słonecznie, choć trochę chłodno. Górny, Dolny Śląsk podobnie lekkie zachmurzenie i od tak do minus czterech stopni.
Na drogach cały czas bardzo dobre warunki, jak Ilonka wcześniej powiedziała, ewentualnie można zabrać okulary przeciwsłoneczne, bo słońce będzie cały czas mocno świeciło. Minusowe temperatury wciąż, biometr korzystny w całej Polsce.
Jednak niech słońce i przedstawione temperatury Państwa nie zmylą, ponieważ przez wiatr odczuwalna temperatura będzie jeszcze niższa, Około minus siedem stopni.
Kolejne dni. W środę e, min- minusowe temperatury cały czas się utrzymują, natomiast uwaga, w czwartek już popada deszcz. Popada deszcz ze śniegiem oraz śnieg i trzeba uważać tutaj, ewidentnie już trzeba uważać na drogach.
Będzie raczej mało przyjemnie, natomiast teraz idziemy tam, na co wszyscy czekamy, czyli weekend, piątek, sobota, niedziela. Czeka nas delikatna zima, delikatne ochłodzenie.
No i ciśnienie, uwaga, będzie spadać. Będzie coraz niższe.
No będzie niby spadać, ale są miejsca w Polsce, gdzie ciśnienie będzie cały czas rosło i temperatury będą cały czas rosły, a mówię o wsi Kamionka, ponieważ to właśnie tam nagrywałyśmy farmę.
Dziękujemy pięknie i do zobaczenia.
Za chwilę.
Sponsorem programu był producent karmy dla psów i kotów Dolina Noteci.
Na program zaprosił sponsor Coral Travel, organizator rodzinnych wakacji All Inclusive w Turcji. Na program zaprosił sponsor, operator sieci Play, dostawca światłowodu.
Play.
Będą momenty, a na to się czeka.
Słyszałeś? Rozbiorę się przed Ministerstwem Ochrony Środowiska.
W Kuala Lumpur?
Fuks dwa. Kulisy. W środę o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć w Polsacie. Stworzyła miejsce kultowe, w którym plotkuje się na każdy temat.
Salon Giny. Steve chce, żebym schudła. Zmieniłby śpiewkę, jakbyś miała tyłeczek niczym J-Lo. Ciasteczko. Wzięłabym go do łóżka, gdybym nie była tak płodna.
Salon Piękności. W środę o dwudziestej pierwszej pięć w Polsacie.
Sponsorem programu jest firma Link cztery, ubezpieczyciel w zakresie O C i A C.
Sponsorem programu jest SodaStream, producent domowych ekspresów do gazowania wody.
Na program zaprasza jego sponsor, Laboratorium Kosmetyczne Joanna, producent kosmetyków do włosów.
Sponsorem programu jest producent karmy dla psów i kotów Dolina Noteci.